Nie wiem, czy tu mi się rozpocznie, czy nie rozpocznie, bo widzę, że kręci, kręci i nic się nie dzieje. Jeszcze raz witam Państwa bardzo serdecznie wszystkich. Nagrywam na starym komputerze. Proszę Państwa, miałam tutaj wczoraj ludzi u mnie jako goście i nie wiem, co to mieli za aparaty, czy co powyłączało mi. W ogóle wszystko mi zmieniło w obydwu komputerach. Ale na szczęście długo aktualizowałam, więc 23 maja 2025 roku jestem teraz tutaj na czacie na żywo. Oczywiście, że bardzo słabo odbieram, bardzo słabo łapię internet, ale chciałam się z Wami przywitać i może mi się uda jutro gdzieś zanieść komputer do może gdzieś do jakiegoś, żeby sprawdził człowieka, który się na tym zna, ponieważ no jak można, ktoś miał coś poprzestawiane w telefonach i nie wiem co, albo nie wiem jakie podsłuchy, nie wiem i dlatego tak wyszło, że w obydwu komputerach mam wszystko pozmieniane, ale co chodzi o to, że ta transmisja dzisiaj ma się udać na temat ziół, to raczej ona się nie uda, bo bardzo słabo chodzi internet, jak ja widzę, z opóźnieniem i po prostu no, chciałabym powiedzieć wiele, dużo różnych takich spraw, ale dzisiaj nie powiem, może jutro do południa spróbuję na tamtym, jeszcze na innym. Witamy Danusię tutaj serdecznie. Pozdrawiam serdecznie Pani Władziu, wspomniała, wspiniała, czy wspomniała, wspaniała. Aha, napisze mi Pani, czy słychać, bo mam takie zamieszanie ogólnie w internecie, nie wiem, czy to ze względu, że popieram Karola Nawrockiego, czy inne, czy ktoś coś mi na złość zrobił, bo niewiarygodne by było, żeby internet nie chodził. Ale co chciałam powiedzieć, po prostu niektórzy ludzie, tyle ile mogę, póki chodzi ten internet, chociaż jest opłacony i nie wiem dlaczego tak chodzi byle jak.
Pytają mnie ludzie przez telefony o różne sprawy dotyczące ziół, że tam czytają na linkach, że młodzi się zajmują tym, ale nie zawsze to jest prawda, no bo taka jest prawda. Młodzi muszą się szkolić i to dokładnie, muszą zdobywać na to dokumenty, muszą być wiarygodni, nie będzie byle co, byle jak sprzedawało i nie będzie byle co mówiło, bo gdyby było tak, jak opowiadają młodzi ludzie na tych swoich linkach, Google czy gdziekolwiek, to by nie istniali lekarze, bo byle co by wypił i byle czym by się wyleczył. Tak nie jest, więc takich młodych ludzi, jak wam proponuje jakieś grzybki, nie wiedzą nic na ten temat, albo ktoś wam proponuje medycynę chińską, to proszę Państwa, to jest szok. Na to to trzeba być w Chinach albo znać się na ziołach chińskich i na leczeniu chińskim, a takie teoria i płacenie komuś za to, że ci tam powie kilka słów, lepiej się bierz za naukę o ziołach polskich, to są praktycznie takie same, a nie z teorii, i żeby ludziom nie zrobić krzywdy. Chyba że są tacy młodzi ludzie, że nie mają sumienia, a są tacy, no to byle co na złość opowiadają. I taka jest sytuacja. Tutaj chciałam upomnieć Was po prostu wszystkich, żebyście we wszystko nie wierzyli, bo widzicie, jaki jest naród, jaki jest świat, ile jest hejtów. Słychać dobrze? Pani Danusiu, bardzo pozdrawiam. No to dobrze, że słychać. Obraz trochę słaby, no słaby. Obraz słaby, dobrze, że jest, bo w ogóle w tamtym komputerze nie istnieje i tu takie mam okropne zakłócenia. No ale to już o obraz nie chodzi. Jak głos słychać, no to to jest dobre. No i proszę Państwa, chciałam jeszcze raz Wam powiedzieć, że ci wszyscy młodzi, którzy tak pięknie mówią, mają paznokcie zrobione takie długie, tylko niech uważają na paznokcie, bo jeżeli będą ciągle robić żelowe paznokcie, to zdarza się tak, że niektórzy proszą o jakieś maści, bo mają zagrzybione, zapleśnione, proszę Państwa. Tak, wnet by gangrena się łapnęła, więc to też nie będzie ciągle przypinało takich długich paznokci i ciągle robiło takich tych, bo to jest bardzo niezdrowo, proszę Państwa, muszę Wam tutaj powiedzieć. Ja wczoraj rozmawiałam wieloma osobami na temat różnych ziół, ale to zioła to tylko te polskie, które znamy, które są w Polsce, a znamy, bo z Azji gdzieś tam zostały tutaj do nas przywiezione, czy zasiały się same, czy przez wiatr, czy jakkolwiek. Proszę Państwa, to takie zioła są skuteczne, chociaż trzeba bardzo uważać, bo nie każde zioło każdy może, bo każdy ma inną krew, muszę powiedzieć inaczej się zachowuje, inaczej oddziałuje na lek, ma różnego rodzaju choroby i to nie będzie tak, jak młodzi mówią, czy ktoś mówi o szwedzkich na przykład ziołach. Szwedzkie zioła dla każdego, no nigdy w życiu, bo jeden ma wysokie ciśnienie, drugi ma niskie ciśnienie i proszę Państwa, nie wolno tu kłamać, tak jak niektórzy kłamią i na kłamstwie zbijają karierę. Absolutnie. Tu trzeba być logicznym, a jeżeli ktoś już usłyszy, jeżeli ja usłyszę, że ktoś mówi o medycynie chińskiej, zwykły człowiek, który na przykład no, nie uczył się nigdy jako na lekarza, z biologii w ogóle o człowieku, o tych ziołach i opowiada głupoty, że na kursie się nauczy, jak będzie raz na miesiąc miał kurs, to się nauczy o medycynie chińskiej, to wątpię w to, to lepiej się za to nie łapcie, bo się możecie po prostu tymi różnymi ziołami poprzytruwać, a potem ciężko się z takiego czegoś leczyć. Na przykład z niektórych państw przywożą pakowane zioło w torebkach, no przecież nie wiem, gdzie oni to umieszczają. Ja słyszałam, czy to w aptekach, czy to w zielarskich sklepach, czy to ktoś sprawdza, trzeba zioła znać. To tak nie będzie, że ci ktoś nawiezie, nasypie i po prostu, że to, proszę Państwa, jest skuteczne. Absolutnie nie, nie, nie. I taka jest właśnie cała ta sytuacja dotycząca tego leczenia ziołami. Natomiast no, nie zapominajcie o mniszku. Żeńszeń to jest co innego, mniszek jest co innego. Muszę Was to uświadomić. Jeżeli na przykład ktoś, tutaj zapisałam, bo niektórzy ludzie, no to muszę powiedzieć, niektórzy, ach, tyle tych kartek tutaj mam, że nie sposób ich, nie sposób, gdzie one są te, tutaj miałam popatrzeć, gdzie są te moje książki, gdzie jest ten mój zeszyt, nie widzę, ale zaraz wam powiem. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, to nie wiem, gdzie ja go dałam, gdzie ja go położyłam.
Tak, tu też nie, tu nie, tu nie, tu nie wiem, gdzie położyłam, ale w każdym bądź razie muszę Wam powiedzieć, że słuchajcie, kochani, niektórzy ludzie zażywają takie leki, gdzie nie da się niektórych ziół połączyć. Może jak naprawię tamten komputer, to może powiem coś więcej, bo będzie inny obraz, inny głos. Ale jak ktoś ma rozrusznik i ma przepisany lek taki rozrzedzający krew, no nie mam tego zeszytu, bo miałam zapisane tutaj o jakiejś to nazwie, to nie może na przykład pić kawy, nie może pić takich ziół jak miłorząb japoński, też nie może brokuł jeść, takich też, które ziół pić, które rozrzedzają krew, bo by doprowadził organizm do po prostu zgonu, jakby nie dość, że lek posiada tą pewną aktywność, może inaczej posiada, taki lek bardzo rozrzedza krew, więc niektóre zioła też rozrzedzają krew, to muszą być dopasowane do wagi człowieka, dla człowieka, który ci powie, jakie ma ciśnienie, nadciśnienie, niedociśnienie, jak to ma zażywać, a żeby ci ktoś opowiadał głupoty, bo się nauczy, są ludzie bardzo pamiętliwi, którzy nauczą się teorii, czyli głupot, a na oczy nie widzieli ziół i nie wiedzą, jak one wyglądają. Albo patrzą tylko i wyłącznie na obrazki, grafikę, ale w dotyku nie widzieli, bo na zewnątrz, muszę tutaj powiedzieć, zioła mogą się mutować z różnymi ziołami. Jeżeli gdzieś jest bardzo dużo w trawach tego barszczu sosnowskiego, trującego czy innych, to jeżeli byś przy tym zbierał zioła, to te korzenie, bo to od korzenia wszystko rośnie, jak jest jedno przy drugim, to wiadomo, że ma te parzące środki i tak dalej, proszę Państwa. Natomiast nie można też zażywać eliksirów takich, jak proponują papryczkę, chili, spirytus, w tym czosnek, jeszcze kurkumę, to jest wszystko żrące, w tym jeszcze imbir i robią jakieś takie, trzymają to 7 czy 8 dni i mówią, żeby ludzie pili, bo ludzie, niektóre babki mi się pytają, nawet tego nie piją, jak tam coś, które zamówiła, to wylała, bo mówiła, że przecież to jest tak piekące, żeby upaliło język. A co by się stało z jelitami?
Ze żołądkiem, jakie by zrobiło nadżerki, jakie szkody. Kto to kazuje takie pić i kto to takie robi? Wszyscy ci młodzi, którzy po prostu chcą zbić karierę na zielarstwie, nakopać we fosie mniszka, nakopać we fosie żywokostu, zanieść komuś, żeby ktoś dostał uczulenie albo pokrzywkę. Przecież to wszystko z drogi, z gościńca. Jak jest mały i są pola, to ja nie mówię, nie sieję nikt nawozów, ale jak jest przeważnie to lubi w dużych rowach rosnąć, w trawach, a wyżej leci autostrada czy droga i proszę Państwa, pada deszcz i te spaliny, te oleje, te ciężkie metale, to wszystko idzie do fosy w te po prostu tak. Tak samo jak i te powodzie, co były, to na kilka lat to można zapomnieć, żeby stamtąd kopać. Proszę Państwa, nie dokończyłam w ogóle tej transmisji, którą rozpoczęłam, bo chciałam Wam powiedzieć, że jeżeli Elixis, nie wiem, Elikmis, taki lek się zażywa, bo chciałam Wam dokończyć tą transmisję, bo nie dokończyłam przedtem, bo coś włączyło, ale widzicie, czy to mnie trzymało na linii, nie było podglądu, czy co, tego nie rozumiem, proszę Państwa, tego nie rozumiem, ale mogę Wam tutaj powiedzieć jedną taką rzecz, że po prostu coś mi się tutaj wszystko dzieje źle. Dzisiaj tak bym została zaczarowana przez kogoś, tylko nie wiem przez kogo i które to tutaj oko mi się gdzieś włosy wzięły. Aha, i jeszcze raz Wam mówię, dokończę tę transmisję, moi kochani, bo muszę powiedzieć o tym leku. Jak ktoś ma jakiś lek przepisany i ma rozrusznik tam w sercu czy inaczej, to musicie uważać, bo nie każdy ma przy tym niedokrwistość też jeszcze, jak mówią, zwyrodnienie i tak dalej, proszę Państwa, więc nie powinien pić takich rzeczy jak żeńszeń, a niektórzy polecają, nie powinien pić takich rzeczy jak liść senesu, takie coś jest, czy liść miłorzębu japońskiego, absolutnie wykluczone. Po prostu to jest zapisane, może każdy z Was poszukać, jak bierze jakiś lek na rozcieńczenie krwi, z czym można pić to, z jakimi ziołami można pić.
Bo ktoś się pyta, żeby poprawiło pracę serca i tak dalej. Na pracę serca jest głóg i róża. Ale musicie też uważać, bo jeżeli macie akard czy podobne inne leki, no to proszę Państwa, też trzeba skonsultować się, czy to z zielarzem, czy to z prawdziwym, czy to z lekarzem swoim, co można pić i po prostu przy takich właśnie sprawach. No jeżeli ktoś ma na przykład cierpną mu ręce, a mówi, że badał się i ma wszystkie elektrolity uzupełnione, nie brakuje mu też żelaza, ani potasu, ani niczego, no to ma ucisk nerwu, ucisk na nerw od kręgosłupa, może mieć osteofity, wiele innych po prostu może mieć. I proszę Państwa, i tutaj właśnie trzeba sobie zadać pytanie, bo jeżeli ktoś na przykład siedzi tak, a zrobi sobie ramię do góry, tak podniesie, to już mu przestaną ciepnąć ręce, no to wiadomo, że ma ten ucisk w zależności z której strony, tak? Więc proszę Państwa, niektórzy mają, jakby to powiedzieć, i lordozę, proszę Państwa, niektórzy mają lordozę, niektórzy mają skoliozę, skrzywiony kręgosłup szyjny na przykład, czy ogólnie. Niektórzy mają różne szczeliny między kręgami i tak dalej. Ale pamiętajcie, że na to, na wzmocnienie jest wyciąg z kasztana, jak również, żeby nie pękały żyłki, jak również, proszę Państwa, obkładanie tym żywokostem. I tu sobie tak powiedzmy, nie pójdziesz komuś kopać na polu w pszenicy, jak zobaczysz żywokost czy w ziemniakach, bo ktoś będzie myślał, że coś kradniesz. Trzeba zapytać, czy można wykopać, jak widzicie, a nie wpadać jak dziki, bo ja widziałam w niektórych miejscach, bo u mnie nie ma, ale jak jadą samochody od Śląska i z tamtych stron, to wpadają na cudze pole i kopią dołki, a potem ktoś pójdzie i złamie sobie nogę. To tak nie wolno. Tak nie wolno. Trzeba zapytać tego gospodarza czy kogo, czy może sobie ukopać po prostu, a nie w taki sposób. Niektórzy mają zmiany zwyrodnieniowe, niektórzy mają cieśnie nadgarstkowe i to bardzo dużo ludzi, no to też można zakładać ten żywokost, proszę Państwa, żeby nie te. Ludzie, którzy są ze schorzeniami, jakby to powiedzieć, Helicobacter pylori i pili zioła, nie muszą pić, jeżeli pili przez chociaż miesiąc czasu zioła i imbir, to ta Helicobacter pylori sama po prostu wszystko będzie łagodnie, już nie będzie tego zapachu nieprzyjemnego z buzi, nie będzie buzi też wysychać, ale czasem od czasu do czasu można przypomnieć, proszę Państwa. Ci, którzy ludzie mówią, niektórzy czy dzwonili, czy pisali, mówili, czy tam można zakładać, jeżeli masz C5, C6 w kręgosłupie po prostu jakieś zwyrodnienia, czy inne, czy przepukliny. No teraz nie mówią przepuklina lekarze, no wypuklina, no niech wam będzie. No ale po prostu też można zakładać i to dłuższy czas, póki cię nie przestanie boleć. Tutaj musimy sobie powiedzieć, że artroza to jest choroba, która jest nieuleczalna, ale i te bóle występują, ale jeżeli będziesz miał ten żywokost i zioła przeciwzapalne, to do 90% zmniejszysz różnego rodzaju ryzyko, czy zakrzepów, czy tych bóli twoich. Musicie o tym pamiętać. Musicie, nie musicie, jak chcecie, to zapamiętajcie, ja w ten sposób powiem, ale to, co mówię, to jest prawdziwe. I jeżeli chcecie pamiętać coś, a bardzo dużo ludzi, z którymi rozmawiam, jest bardzo mądrych ludzi i można powiedzieć też doświadczonych, nawet już przez swoją chorobę, czy ogólnie przez innych, ale i tak jeszcze zawsze zażywając różnego rodzaju zioła, trzeba się konsultować, ile to można. Nigdy nie wyrzucajcie, czy to macie ode mnie, czy od kogoś jakieś ulotki. Ulotka zawsze się przyda. To jest, no, te włosy mi tam. Ulotka jest bardzo ważna. Co by tutaj jeszcze powiedzieć? Jeżeli na przykład ktoś ma, jakby to powiedzieć, zaburzenie widzenia, to może być to choroba jakaś, bo to, proszę Państwa, jeżeli ktoś ma, zacznie się od ucha i będzie zapalenie błędnika, będzie się kręciło w głowie. Nigdy nie wstawaj z łóżka szybko, że wstaniesz i polecisz, bo ci się zakręci o ścianę. Czy to jest młody, czy starszy, jeżeli tam coś jest z tym, to tak jest, z kręgosłupem czy z czymkolwiek. Ale też tak może być, jak jest zapalenie błędnika. Zawsze trzeba chwilę posiedzieć, zanim wstaniesz, dopiero potem idziesz za swoimi sprawami. Tak, no to tyle o tym temacie. Jeżeli tu chciałam powiedzieć, ktoś po prostu Jeszcze raz powiem, zażywa te leki, które mówiłam, jak tam lekarz przepisuje, rodzinny czy inny, czy od serca, kardiolog przepisuje Wam jakieś nowoczesne leki przeciwzakrzepowe. Tak, jeżeli macie zakrzepicę głębokich żył, to na pewno poważne leki zapisuje i dość mocne, to Wam powiedziałam, że nie można jeszcze raz używać, nawet klarytromycyny nie można leku, lekarz o tym wie, czy jakichś innych jeżeli jest tam fluorochinol nam czy inaczej, może do końca tego nie wypowiedziałam, to jest długie po prostu, ale nie wolno takich mieszać, takich tak mieszać, proszę Państwa. Co chodzi tutaj o to, co mówiłam o tych medycynach chińskich i innych, bo nie lubię słuchać, jak ludzie udają, że się uczą. Ludzie, którzy się uczą teoretycznie, ale nigdy nie widzieli ziół praktycznie chińskich, ani nigdy nie będą wiedzieć. Najpierw muszą, jeżeli zdobędą jakieś dokumentów, bo to nie będzie tak, że nauczy się za rok czy za dwa, jak jeden dzień w miesiącu, czyli 12 razy w roku pójdzie i on już będzie wiedział coś na temat medycyny chińskiej. W życiu nigdy nie nauczy się tego. Ludzie zapominają to, co ja mówię, a dopiero to, co tam jest opisane w ilościach, proporcjach, procentach, nie nauczą się. Więc, ale jak są złośliwi, to udają, że chodzą, płacą pieniądze, a być może są gdzie indziej, a mówią, że chodzą na medycynę chińską czy ludową, no to też tak ludzie umieją jeden drugiego oszukiwać, czy mąż żonę, czy żona męża. Różnie to jest. Zależy, kto chodzi, czy chłopak, czy dziewczyna też, ale myślę, że młodzi, i którzy są uczciwi, którzy idą na medycynę ogólną i inaczej, to inaczej się zachowują i uczą się, jeżeli chcą dojść do celu. Natomiast jeżeli chcą tam dorobić, dopracować na temat ziół, to jest inna inkszość, ale jak jest człowiek już starszy i ma po prostu gdzieś tam pracę, jest zmęczony pracą w ciągu miesiąca, to taki jeden raz wyjście na taką naukę, jakiś wykład, to chyba że dla rozrywki, ale żeby się nauczył, to wątpię w to, to bardzo. Bo tak, no ale to już przestanę na ten temat mówić. I jeszcze powiem jedną rzecz, że chińska ta to przeważnie opiera się na takich konopiach, na takich narkotykach, do tego inne dodawane zioła i to takie, to jest nie dla człowieka.
Nie dla człowieka. To można raz coś takiego zażyć. Nawet bym nie zażyła, jak to nie jest sprawdzane, bo mamy tyle polskich ziół, takich cudownych, począwszy od bratka, bławatka, proszę ja Ciebie, stokrotki, dajmy na to, kwiat maliny, kwiat żywokostu, mamy kwiat opuncji się sprowadza, mamy, proszę Państwa, w Polsce mamy kwiat głogu, owoc głogu, kwiat róży, owoc róży. Wszystko to my mamy, proszę Państwa, mniszka lekarskiego. Wszystko, wrotycz, nawłoć przeciwzapalna. To nie muszę głosić w radiu, że zrobili utwardzoną tabletkę nawłoć razem z mniszkiem. Ja nie wiem, czy to tak można, bo mniszek obniża ciśnienie, nawłoć obniża bardzo ciśnienie. Po prostu nawłoć to raczej likwiduje zapalenia te i inne. <clears throat> I proszę Państwa, można by długo rozmawiać, ale nie będę tu Wam głowy tym przątać. Przepraszam za te filmiki łączone. Nie wiem, czy one się połączyły, czy nie połączyły, czy ten jest osobny, ale widzicie, nie mogłam się połączyć, mimo że opłacane mam internety, że tu jest pełny zasięg w internecie, nie mogłam się połączyć, nie było obrazu, nie było czegoś jeszcze innego. Wszystko było zmienione na coś tam po prostu i trzeba było resetować komputer od zera, dlatego się spóźniłam. Pozdrawiam Wam bardzo jeszcze raz serdecznie, życzę miłego wieczoru, miłej nocy, wszystkiego dobrego. Też dzisiaj jestem przemęczona. Pozdrawiam. Przemęczona jestem wczorajszym dniem, mogę powiedzieć. Dobranoc.